Trzydziestu siedmiu uczniów ze szkół z terenu gminy Piekoszów stanęło do rywalizacji w gminnych eliminacjach do Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej pod hasłem „Młodzież zapobiega pożarom”. W swoich kategoriach najlepsi okazali się Anna Malicka i Michał Wawrzycki. Oboje będą reprezentować gminę Piekoszów w powiatowych eliminacjach. Eliminacje przeprowadzono w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Piekoszowie. Organizatorem turnieju był Urząd Gminy w Piekoszowie przy udziale Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Piekoszowie. W turnieju uczestniczyły reprezentacje szkół podstawowych i gimnazjalnych z terenu gminy. Jak pan ocenia umiejętności uczniów podczas dzisiejszego testu i sprawdzianu?
Wie pani co, nawet dobrze napisali, zwłaszcza ta grupa starsza. Ciężkie pytania były, bo ja jako strażak długoletni miałbym problemy z tymi, z tymi pytaniami. Nawet, że dobrze poszło, także oceniając na czwórkę zdali to jako, no, nawet nieźle, nieźle.
Eliminacje tradycyjnie już rozpoczęto od zapoznania uczestników z regulaminem turnieju wiedzy pożarniczej. Następnie rozdano testy składające się z trzydziestu pytań otwartych i uczniowie mogli przystąpić do pracy. Jak się później okazało, wykazali się nie lada wiedzą.
Zakończyliśmy zmagania w czterdziestym drugim turnieju gminnym Młodzież zapobiega pożarom. Czy warto brać udział w takich turniejach? Na pewno warto, bo taki turniej to także mm, przypomnienie wiadomości z zakresu pożarnictwa, ale także możliwość, żeby dzieci z mm, branżą pożarniczą e, zapoznały się.
Z tego co wiem, pytania wcale nie były proste, a jak pan ocenia umiejętności e, uczniów z piekoszowskich szkół?
Dzieci niewątpliwie przygotowały się bardzo dobrze do tych eliminacji, o czym świadczą osiągnięte wyniki. E, Pytania nie były łatwe, ale to są eliminacje gminne. Tutaj już wymagamy naprawdę bardzo dobrej wiedzy, a ta wiedza była pokazana w tych eliminacjach.
No i co dalej? Zwycięzcy teraz pójdą e, o szczebel wyżej.
Zwycięzcy będą reprezentowali gminę Piekoszów na eliminacjach powiatowych, które odbędą się w Kielcach i miejmy nadzieję dalej na szczeblu wojewódzkim.
Po sprawdzeniu testów i podsumowaniu wyników okazało się, że potrzebne były aż dwie dogrywki. Kiedy je przeprowadzono, komisja mogła wytypować czołowe miejsca w poszczególnych grupach wiekowych. I tak najwyższym poziomem wiedzy w kategorii klas gimnazjalnych wykazał się Michał Wawrzycki z Zajączkowa.
No, przygotowania trwały tak, że z, zwalniała nas pani z lekcji i przygotowywaliśmy się, odpowiadając na różne pytania, a na przykład też od, odpowi- przygotowywaliśmy się w domu, czyli otwierając na przykład stronę y, O T W P i rozwiązywaliśmy testy.
Powiedz, spodziewałeś się tej wygranej?
Y, Nie, na pewno nie. Zszokowało mnie to bardzo.
Przyda się ta wiedza? Da się ją wykorzystać w jakiś sposób?
No przyda, myślę, że się przyda.
W kategorii szkół podstawowych na miejscu pierwszym znalazła się Anna Malicka z Brynicy. W jaki sposób przygotowywałaś się do tego konkursu?
Brałam dużo informacji z internetu, można bardzo dużo ogólnie dowiedzieć się z różnych stron. Ja brałam na przykład informacje z, ze strony o t w p kropka p l testy. To jest bardzo, bardzo dobra strona, można się tam wiele dowiedzieć o strażakach, o wszystkim.
Spodziewałaś się tego zwycięstwa?
Myślę, że na początku myślałam, że za bardzo mi się to nie, nie uda. Na przykład był bardzo, bardzo, bardzo ciężki test i było trudno niektóre na niektóre pytania odpowiedzieć, ale no, nie spodziewałam się ogólnie tej wygranej.
A powiedz, warto czerpać wiedzę z zakresu pożarnictwa?
Myślę, że tak, to jest bardzo przydatne, dlatego że jak nagle, nie wiem, stanie się coś, nie wiem, jakiś pożar, coś, można powiedzieć, tak? I pomóc na przykład niektórym osobom.
Na zakończenie zmagań do najlepszych powędrowały cenne nagrody ufundowane przez wójta gminy Piekoszów Zbigniewa Piątka, który objął eliminacje gminne patronatem honorowym. Warto podkreślić, że wszyscy, zarówno biorący udział w turnieju, jak i ich opiekunowie, otrzymali podziękowania i upominki.